Szanowni Państwo, które obszary wymagają największej poprawy w pracy rządu Donalda Tuska? Dla mnie wszystkie, ale w badaniu dla Onetu 62% ankietowanych wskazało, że jest to obszar dotyczący ochrony zdrowia. To jasny sygnał alarmowy dla ekipy rządzącej. Polacy nie ufają rządowi, że dobrze zarządza służbą zdrowia. Zapraszam Państwa na kolejny odcinek Projektu LIFE. Drodzy Państwo, od głośnych protestów lekarzy rezydentów, którym głównym postulatem było przeznaczenie 6,8% PKB na ochronę zdrowia, mija już 9 lat. Czy coś się zmieniło? Owszem. Zamykane są kolejne szpitale. Specjaliści różnych zawodów medycznych są wypychani do sektora prywatnego. Rosną kolejki do planowanych zabiegów, wizyt i badań. 2 miesiące temu dostałem półtorej miesięczny termin na teleporadę u swojego lekarza w POZ-cie. W ubiegłym tygodniu zarejestrowałem się na operację laryngologiczną. Wiecie Państwo, jaki termin dostałem? Na listopad 2028 roku. Chciałoby się powiedzieć, że to ostatni, agonalny wręcz oddech ochrony służby zdrowia. To wszystko jest o tyle bulwersujące, że ten proces rozkładu dotyczy także oddziałów ginekologiczno-położniczych. W mniejszych miejscowościach zamykane są kolejne porodówki. W samym tylko województwie małopolskim w 2025 roku zamknięto 3 takie oddziały. Ciężarne kobiety muszą dojeżdżać po kilkadziesiąt kilometrów do najbliższego szpitala. Oficjalnie za ten stan rzeczy jest odpowiedzialna malejąca liczba porodów. W 2015 roku w Polsce urodziło się 370 tysięcy dzieci, a w 2024 już tylko nieco ponad 250 tysięcy. To najniższy wskaźnik urodzeń od 200 lat. Na pierwszy rzut oka wydaje się więc słuszne, że niepotrzebne oddziały są zamykane. Ale czy tak jest naprawdę? Bo czy nie powinno być tak, że w sytuacji tak skrajnie niskiej dzietności powinniśmy wręcz zintensyfikować działania na rzecz poprawy opieki okołoporodowej, tak by każda kobieta w Polsce miała pewność, że w pobliżu jej miejsca zamieszkania znajdzie fachową pomoc, gdy będzie to w potrzebie. Co ciekawe, robią to ludzie, którzy jeszcze niedawno krzyczeli ani jednej więcej, którzy kłamali, że przez prawo chroniące życie dzieci nienarodzonych kobiety umierają masowo na porodówkach, że czują się zagrożone i boją się rodzić dzieci. Proponują teraz, aby w sytuacji nagłego zagrożenia życia poród odbywał się na sorze.
A że dyżuruje tam akurat ortopeda, kardiolog lub emerytowany proktolog, to już nie są argumenty, tylko tak zwana ruska propaganda i pisowskie szczucie. Drodzy Państwo, jak chcemy zachęcać młodych ludzi do tego, by decydowali się na rodzicielstwo, skoro rządzący robią tak wiele, by ich skutecznie przed tym przestraszyć? Z raportu Rządowej Rady Ludnościowej wynika, że w 2024 roku w Polsce współczynnik dzietności spadł do 1,1 dziecka na kobietę. To sprawia, że jesteśmy na szarym końcu wśród krajów całej Europy. Polki coraz później rodzą pierwsze dziecko, średnia to już jest 28 lat, i coraz rzadziej decydują się na kolejne. Dlatego nie mogę zrozumieć, jak to jest, że jako remedium na problemy niskiej dzietności przedstawia się m.in. liberalizację prawa aborcyjnego. Tak, drodzy Państwo, według sporej części obecnej klasy politycznej to właśnie powszechny dostęp do aborcji, a więc do mordowania dzieci nienarodzonych, miałby sprawić, że tych dzieci rodziłoby się więcej. Przecież to jakiś kompletny absurd. Na koniec pragnę podkreślić, że jako Polskie Stowarzyszenie Obrońców Życia Człowieka jesteśmy świadomi problemów i wyzwań, które stoją przed rodzinami dotkniętymi szczególnymi sytuacjami położniczymi. Dlatego właśnie wspieramy kobiety, które zmagają się chociażby z niepomyślną diagnozą prenatalną. Proponujemy fundusze pomocowe dla kobiet w ciąży, rodzin z chorymi dziećmi czy samotnych matek. To my, ramię w ramię z innymi organizacjami pro-life, stoimy na straży życia, bo wiemy, że tylko pozytywna edukacja seksualna i realne wsparcie wymierne pozwoli odwrócić niebezpieczny trend wymierania naszego kraju. Zapraszam do zaglądania na naszą stronę internetową, śledzenia nas w mediach społecznościowych oraz subskrypcję kanału na YouTube.